Cześć, witajcie moi drodzy. Mamy poniedziałek, zapraszam na Klina. Moi drodzy, dzisiaj sobie mm, przeczytamy z codziennych medytacji A A. Fajne te teksty tu jakieś są takie, no podobają mi się po prostu. Mm. I na dzisiaj czytamy myśl przewodnią A A. Droga życia proponowana przez A A to droga trzeźwości, wspólnoty, służby i wiary. Przyjrzyjmy się tym ideałom i zastanówmy się nad, na ile realizujemy je w, ży- w naszym życiu. Najważniejsza jest dla nas oczywiście trzeźwość, ale bowiem stanowi ona fundament wszelkich naszych poczynań. Tracąc trzeźwość, stajemy się niezdolni do jakichkolwiek działań. Trafiamy do wspólnoty, żeby wytrzeźwieć, a pozostając w niej, pomagamy innym ludziom ją zachować. Pilnujemy naszej trzeźwości na początku, na końcu i przez cały czas. Nie dbając o nią, nie będziemy w stanie zbudować naszego nowego, godziwego i szczęśliwego życia. Moi drodzy, tutaj ogólnie temat wygląda w ten sposób, że yy, dwie rzeczy właściwie. Jedna rzecz jest taka, że kiedy już przestajemy pić, a pić to jedno, trzeźwieć to co innego. Bo bardzo niestety dość często się zdarza, ale na ogół to długo nie trwa, chociaż czasami ktoś z dupościskiem ciągnie nawet kilka lat, ale generalnie długo to nie trwa, że przestajesz pić i nie masz żadnej radości z tego, dlatego że zwyczajnie po prostu, wiesz, yy, nie trzeźwiejesz, czyli nie dostosowujesz swojego życia, nie przemeblowujesz go w ten sposób, by to trzeźwienie było, wiesz, na miejscu. Czyli chodzi tu nawet gdzieś o uczęszczanie na jakieś grupy wsparcia, terapię, A A, czy, czy jeszcze jakieś inne, yy, nietrzymanie się zasad, zaleceń dla trzeźwiejących alkoholików. To wszystko będzie powodowało, że prędzej czy później możesz zapić, a w najlepszym wypadku yy, no, być udręką dla siebie i otoczenia po prostu, no bo to jest, kurczę, no, ciężkie życie na takim dupościsku, kiedy nie postanowiłeś głęboko tak naprawdę trzeźwieć, a po prostu tylko nie chcesz pić, nie? No to, to jakby się nie da. To jest jedna rzecz. Druga rzecz hmm, polega na tym, że tak naprawdę hmm, to mi mówi moje doświadczenie, a nie piję czternaście lat, że jednak mimo wszystko warto pamiętać o tym, kim się jest. I tu nie chodzi mi o taką afirmację, że jestem alkoholikiem i nigdy nie będę pił w sposób kontrolowany. Niektórzy, którzy, niektórzy, którzy stoją z obok, patrzą na nas, to sobie tak myślą, że my codziennie myślimy o tym, żeby nie pić. No, no, no nie, tak nie jest, kurczę, przecież każdy z nas by, każdy z nas by po prostu poszedł chlać, nie? Oczywiście jest takie Powiedzenie dziś nie piję, powtarzane codziennie tworzy lata, lata abstynencji. Natomiast to zupełnie o co innego chodzi, tak? Tu generalnie uważam, że mimo wszystko warto pamiętać o tym, kim się jest, skąd się przyszło, gdzie się idzie, no bo ciężko, kurczę, ciężko wytrzeźwieć, ciężko tą abstynencję przez lata utrzymać, bo prędzej czy później mogą nas, nas jakieś głody, nawroty dopaść i zwyczajnie yy, stracimy radość życia. A ja Wam powiem, że naprawdę nawet po wielu, wielu latach, kiedy gdzieś spotykam się z alkoholikami, wiesz, na jakimś meetingu, czy gdzieś, wiesz, nawet te tematy teraz tutaj, które na kursie robię, ja do tego wracam jakby do tych początków tak naprawdę. Mi to naprawdę daje kopa, nie? To daje mi do myślenia, to daje mi pewną radość z życia, to daje pewną tożsamość, którą bardzo też potrzebujemy jako istoty ludzkie. Dlatego, moi drodzy, warto naprawdę gdzieś dbać o to, o to trzeźwienie, stawiać je na pierwszym miejscu, nie do tego stopnia, że nic innego się nie liczy, bo jeżeli stawiasz A A na pierwszym miejscu w tym sensie, że nieważne są relacje rodzinne, nieważna jest robota i tak dalej, no to robisz jakąś karykaturę z programu, bo to na pewno nie jest trzeźwienie. A niestety też są tacy ortodoksyjni alkoholicy, którzy no wiesz, na, na krokach na wszystkim się znają, ale na wprowadzaniu tego w życie to już co innego. Tam nie ma zwyczajnie miłości w tym wszystkim, prawda? No i druga rzecz istotna, no to jest taka, żeby po prostu pamiętać o tym, nie? Żeby gdzieś, wiesz, chodzić na meetingi, mieć kontakt z innymi uzależnionymi, nawet po wielu, wielu latach, nie? I tu pytanie takie oczywiście do Was. Czy staracie się w sposób zdrowy trzeźwość, trzeźwość ustawiać na pierwszym miejscu? Czy pamiętacie o tym, że jak zaczniecie chlać, to się wszystko rozpieprzy tak naprawdę znowu? No i jeżeli już nie pijecie długo, to czy jesteście cały czas w kontakcie z innymi alkoholikami w ten czy inny sposób? No wiadomo, tu nawet oglądanie klina to jest gdzieś utrzymywanie tego kontaktu, ale dajcie mi znać w komentarzach, czy poza tym też jeszcze coś tam działacie. I o tych dwóch rzeczach myślę, że warto pamiętać, żeby tą radochę z trzeźwienia mieć po prostu. Tyle, moi drodzy. Ja Wam życzę dobrego dzionka i oczywiście widzimy się jutro. Cześć.